Panie prezydencie, trzeba chyba bardzo kochać Floydów, żeby ich ściągnąć do swojego miasta.
Dokładnie tak. To oczywiście muzyka, która jest kochana już od wielu pokoleń. Bardzo się cieszę, że Another Pink Floyd zagości na deskach naszego amfiteatru w Parku Strzeleckim. To kolejna duża impreza w Nowym Sączu, w naszym nowym Parku Strzeleckim, w naszym nowym amfiteatrze. Jak widać, tłumy ludzi, duże zainteresowanie. Nowy Sącz żyje i się rozwija.
Co w sobie ma muzyka Pink Floydów, że wszyscy ją tak kochamy?
No to jest oczywiście bardzo wysoka klasa i no i też myślę, że dla takiego pokolenia jak ja to są też wspomnienia młodości, bo, bo oczywiście wychowaliśmy się na tych, na tych nutach i to jest, myślę, najcenniejsze w tym wszystkim, że, że to rzeczywiście towarzyszy nam przez całe życie.
Muzyka Pink Floydów y, przewyższa swoją klasą inne zespoły coverowe, no nie coverowe, przepraszam, y, Another Pink Floyd swoją klasą przewyższa właśnie inne zespoły coverowe.
Dokładnie tak, no nawet tutaj w kuluarach niektórzy żartują, że, że Another Pink Floyd jest lepszy od oryginału. Ja już byłem na koncercie tego zespołu coverowego, ale rzeczywiście to jest wysoka klasa, wysoka jakość. Warto było przyjść do amfiteatru. Myślę, że impreza będzie przednia, cały spektakl przed nami.
Dzisiaj w Nowym Sączu zamykamy trasę The Wall i również dzisiaj można powiedzieć otwieramy nową trasę, czyli trasę yy, Pulsu. Yy, według Pana, która z płyt jest lepsza, którą płytę można w ogóle, czy w ogóle wo- można i mamy prawo robić gradację płyt Pink Floydów?
Nie no, zdecydowanie oczywiście nie mamy, bo tutaj każdy ma swoje ulubione kawałki, każdy podejmuje takie decyzje sam, także myślę, że miłe jest to, że tworzymy wspólnotę, że tutaj nas łączy właśnie ta muzyka bardzo ambitna, w bardzo dobrym wykonawstwie.
Proszę się przedstawić.
Ludomir Handzel, prezydent miasta Nowego